No więc obejrzałem film Raya i ostatni smok. O dziwo, bardzo mało przewidziałem. Film mi się podobał, ale po jego seansie byłem nieco zmieszany. Chciałem zrobić wam jego recenzję, ale podczas pisania jej scenariusza przysiadłem chwilę i zastanowiłem się, czy tak naprawdę warto w ogóle jeszcze rozmawiać o Disneyu. Być może tak. Być może dzisiaj przedstawię wam to i owo, co uważam ogólnie o Disneyu. Nie zamierzam tutaj się użalać na zasadzie, że Disney nie jest taki dobry jak kiedyś, bo będę z wami szczery, Disney kiedyś nie był ani trochę lepszy.
Tak, skurwysyny, to ja, D J Fazi.
Ani też nie chodzi mi tu o znowu o Star Wars Disneya, bo o tym już się wypowiedziałem, a o Disneya ogólnie. Mam po prostu wrażenie, że zrobiłem się na Disneya za stary. Zbyt czepliwy, zbyt cyniczny. Nie mogę po prostu usiąść i obejrzeć filmu z wolną paletą umysłową, tak jak jeszcze te dwa lub trzy lata temu. Jasne, może Raya i Ostatni Smok mi się spodobało, ale nie podchodziłem już do tego na czystości umysłowej, a z podejściem, że znowu oglądam coś od Disneya. Kiedyś czekałem na nowe filmy Disneya cały czas. Obejrzałem chyba wszystkie animowane filmy Disneya, z czego wiele wielokrotnie razy i nawet teraz od czasu do czasu odpalę sobie jeden z moich ulubionych, na przykład Tarzana, albo te niektóre aktorskie filmy typu Opowieści z Narnii, to jest super film. Nawet w najgorszych według opinii ogółu filmach Disneya, takich jak Auta dwa albo Kurczak Mały, jestem w stanie odnaleźć pozytywy. Cholera, jednym z moich ulubionych filmów Disneya jest bardzo mało znana Atlantyda. Ilekroć była informacja o nowym filmie Disneya, często szukałem go po pirackich stronkach, żeby go obejrzeć, zanim trafi na H B O Go po paru miesiącach od premiery. Wielokrotnie chwaliłem na kanale różne filmy Disneya, zarówno te uznawane za hity, jak i te uznawane za gnioty. Po prostu lubiłem Disneya. Czy, czy stare, czy nowe, lubiane było przeze mnie tak samo, przynajmniej no do czasu. Powiem, że przestałem się interesować Disneyem i Pixarem dziś około Iniemamocnych dwa. Vaiana, świetny film, była chyba ostatnim filmem Disneya, na który miałem hype, a Iniemamocni dwa ostatnim filmem Pixara, na który miałem hype. Czy Iniemamocni dwa byli aż tak źli?
Dostawa cebularzów i paprykarzów.
Nie, po prostu byli rozczarowujący, zwłaszcza w porównaniu z wybitną częścią pierwszą. Po prostu jedynka była taka dobra, że trudno było ją przebić. A potem moim zdaniem było tylko gorzej. Toy Story cztery i naprzód były złe. Kraina Lodu dwa była po prostu niepotrzebnym skokiem na kasę, była nudna i kompletnie nieciekawa. A co w duszy gra zapowiada się ciekawie, ale No właśnie nie teraz o tym mówimy. Po prostu nie mam już hype'u na Disneya i Pixara, a nawet na recenzowanie tego szczerze. Oryginalnie planowałem zrobić recenzję Toy Story cztery, Out trzy i innych filmów Disneya, które ostatnio nie przypadły mi do gustu, ponieważ jakimś cudem recenzja naprzód nie została zlikwidowana przez prawa autorskie, ale zadałem sobie pewne pytanie. Czy mnie to w ogóle obchodzi?
W głowie się kręci się wszystko.
Ile razy mogę mówić jedno i to samo? Ile razy mogę mówić, że Disney to korporacja, którą jebie wasza reprezentacja i robią to tylko dla pieniędzy, że traktują pracowników i ludzi źle? Ile razy mogę mówić, że nie podoba mi się ich polityka? Ile razy mogę mówić, że nie rozumiem tych obsesyjnych fanów Disneya, którzy kilka lat temu pisali całe jebane artykuły na temat tej kilkuminutowej sceny z księżniczkami w Ralphie Demolce? Uznałem, że potrzebne jest po prostu wielkie, solidne zakończenie tematu Disneya na tym kanale. Po prostu taki mega filmik, gdzie wszystko wyjaśniam, gdzie po prostu wyjaśniam, czemu nie przepadam już za Disneyem. Nowe filmy Disneya są złe. Nie mówię tak dlatego, bo nie lubię nowych rzeczy. Niektóre nowe filmy Disneya, takie jak Coco albo Vaiana, uznaję za jedne z najlepszych filmów Disneya w ogóle. A takie jak Bardzo Fajny Gigant albo W głowie się nie mieści, też były fajne. Mówię tak dlatego, bo Dokoło Niemocnej dwa po prostu mi się nie podobają. Jeżeli oczekujecie, że będę tutaj narzekał na remake'i Disneya i będę płakał, jak to niszczą firmę, niszczą klasyczne, to się rozczarujecie. Osobiście uznaję remake'i Disneya za fajne, no przynajmniej do czasu. Mój ulubiony to była Księga Dżungli. No i obecnie podchodzę do nich nieco mniej pozytywnie i nieco mniej jestem nimi podjarany z powodu Mulan, które było najgorszym remake'iem do tej pory. A o którym sobie jeszcze potem pomówimy. Mówię tutaj o filmach animowanych i Niemocni dwaj byli rozczarowujący, naprzód okropne. Kraina Lodu dwa była niepotrzebnie nudnym jak flaki z olejem sequelem, Auta trzy i Toy Story cztery wysrały się na morały serii i je powiedzmy nieco rozpieprzyły. I każdy film omówię pokrótce. Zacznijmy od Iniemamocnych dwa. Film był okej, po prostu okej, ale w porównaniu do jedynki po prostu no nie ma startu. Każdy tak nie mógł się go doczekać, że gdy w końcu go dostał, no był przynajmniej nieco rozczarowany, no, no przynajmniej w małym stopniu, nie? Człowiek szpabel, złoczyńca, którego wszyscy chcieli zobaczyć, jest szybko z filmu usunięty, bo ucieka podczas walki, a zamiast tego mamy kolejnego twist złoczyńcę, ale poza tym film jest, no okej, nie wiem, okej po prostu. Kraina Lodu dwa to niepotrzebny sequel. Kraina Lodu jeden dosłownie zakończyła się w idealnym momencie. Wszystkie klamry zostały zapięte. Mimo tego ludzie oczekiwali wiele od Krainy Lodu dwa. Były różne fanowskie teorie, pomysły, a co zamiast tego dostaliśmy?
Elza to żywiołak, uuu, kraina żywiołów! Boże, jakie to nie jest po prostu interesujące. Kraina Lodu dwa była taka nudna i ewidentnie zrobiona dla hajsu ze względu na nieludzką popularność Krainy Lodu, że oglądając to czułem się, jakbym oglądał coś, co twórcy robili na siłę. Ralph Demolka w internecie to kakao, po prostu kakao. Okropny film. Zapowiadał się strasznie fellow kidsowo, ale film wbrew pozorom taki nie jest. Wiem, zaskoczenie, ale film nie jest aż taki na siłę nowoczesny. Do filmu podchodziłem bardzo pozytywnie wbrew pozorom, będąc z wami szczery, i liczyłem na to, że będzie tak dobry jak jedynka. No i się rozczarowałem. Głównie z powodu tego, że film, nie będę przebierał tu w słowach, wyruchał zasady swojego własnego świata. Pierwsza część opowiadała o tym, żeby cieszyć się z tego, kim się jest, żeby być sobą, cieszyć się z tego, że jest się sobą, nie pozwalać łatkom, jakie posiadamy na przykład z powodu profesji, nas ograniczać, że czasem rutyna jest dobra, a drugi film, chuj, chcę nowości, nowego, chcę zmiany. W pierwszym filmie jest wyraźnie wielokrotnie powiedziane, że wychodzenie z gry, przerabianie jej i tak dalej to jest tak zwane pójście w turbo. I coś złego, czego wyjście z gry i bycie w innej może być po prostu niebezpieczne, bo jeżeli zginiesz poza grą, przepadniesz na zawsze, zginiesz permanentnie, koniec. Ralph Demolka dwa? Chuj! Ralfie, zostaw Vanellope! Ona chce nowego, chce zmian! I będzie teraz żyć w niebezpiecznej grze, gdzie zginie permanentnie, bo chce nowego, zmian! W ogóle to w drugiej demolce Vandelopa strasznie się zachowuje nie jak Vandelopa z pierwszej części momentami. Film jest po prostu chujowy poza paroma żartami. Do kosza. Auta trzy to film, który mnie po prostu zażenował i pozostawił mnie trupem. Jak byłem mały, kochałem Auta, nawet Auta dwa uznaję za fajny film, a Auta trzy? Film jest o tym, że błyskawica McQueen jest już za stary na to, żeby się ścigać z nowoczesnymi wyścigówkami, ale nie chce się poddać, bo jak wiemy, wyścigi wiele dla niego znaczą, bardzo wiele powiedziałbym. Więc zaczyna intensywnie trenować. Czy film pokaże, że nieważne jak bardzo jesteś stary, jak bardzo wszyscy twierdzą, że nie potrafisz, jak bardzo wszyscy twierdzą, że się nie nadajesz, to i tak możesz osiągnąć swój cel i pokazać innym, że mimo wieku czy ogólnego stanu świata masz wartość? Nie! Zygzak McQueen nie może wygrać. Ta postać, którą tak wszyscy pokochali, którą tak uwielbiali i dla której to wyścigi były po prostu wszystkim, musi sobie odpuścić i zrobić miejsce dla, w cudzysłowie, nowego Zygzaka, kobiety samochodu Cruz Ramirez. Film animowany jest dobrze, postacie jak zwykle rozpierdalają mnie na łopatki tekstami, ale ten morał jak dla mnie psuje cały film. Możecie sobie mówić, że to piękna opowieść o przekazaniu pałeczki, ale jak dla mnie film ma takie strasznie pasywnie agresywny undertone w stylu stare złe, nowe dobre. E. Toy Story cztery również sztyni podobnym łajnem. Toy Story to bardzo ważna dla mnie seria. Jako dziecko wywarła na mnie no bardzo duży wpływ. Jest wzruszająca, kreatywna, zabawna, poruszająca. Toy Story dwa, wiadomo jaka scena była pierwszym razem, kiedy płakałem na filmie, jak miałem te pięć sześć lat.
Te filmy były moim dzieciństwem i kiedy obejrzałem Toy Story trzy, pomyślałem sobie, historia zabawek Andy'ego się idealnie skończyła. Mają nowego właściciela i nowe dziecko, są szczęśliwi. Jak to zepsuli? Chudy jest nieszczęśliwy, bo, bo dziewczynka zostawiła go na parę dni. O, no i odkrywa, że pastereczka Bo teraz już silna, niezależna, żyje i nie potrzebuje już właściciela i co? I chudy, kurwa, chudy, koleś, dla którego przyjaciele znaczyli momentami więcej niż jego własne życie, opuszcza wszystkich swoich przyjaciół na zawsze. Ten film tak wyruchał te postacie, z którymi dorastałem, które kochałem jako dziecko, że po obejrzeniu czułem się, jakby napluto mi nieco w twarz. Tyle. Nie lubię gadać o tym filmie. Wynocha z nim. Naprzód. Idźcie po prostu obejrzeć moją recenzję tego. W skrócie film mi się bardzo nie podoba. To jak oglądanie przez godzinę memów typu co gdyby Gandalf miał telefon Super Metarino, podczas gdy jakaś Julka robi ci wykład na temat tego, jak to obecnie jest zajebiście, a kiedyś było źle. Raya i ostatni smok było okej, fajne, tylko no nieco bezpłciowe. Jak dla mnie to przynajmniej nie było kolejną historią o tym, jak to nowe, dobre, stare, złe. Na plus fajny smok, fajna smoczyca, którą już narysowałem, co też mi wyszło nie najgorzej. A film ogólnie okej, Jasiu, tyle mogę o nim powiedzieć, nie będę na siłę przeciągać. Okej. W ogólnym rozrachunku obecne filmy Disneya to, jak dla mnie, no po prostu albo krapy, albo sequele, które nie powstały z żadnego innego powodu niż zarobienie na popularnej marce. Każdy dodatkowo jest taki sam, ze złoczyńcą albo twistowym, albo po prostu słabym, nieinteresującymi postaciami, psuciem serii, jakoś taką, nie wiem, dużą ilością metahumoru. Właśnie zauważyłem, że teraz żaden film, chociaż jeden, choć pół filmu, nie może się obejść bez chociaż jednego meta żarciku. Co, boicie się, że jak nie zrobicie meta żartu, to neckbeardy fani Disneya kolektywnie się posmarkają, bo nie było funny reference i zaleje świat gilami? Feministki się orżną tak, że zaleje świat kałem, bo kobieta jest typowo kobieca, a nie silna, niezależna, albo nie wspominająca stale jak te stare księżniczki Disneya i tropy na ich temat były złe. Nie wiem, mnie tam meta żarty wybijają z rytmu i mnie po prostu nie śmieszą. Złoczyńcy, jak wspomniałem wcześniej, są albo po prostu słabi, albo są złoczyńcami twistowymi, czyli dopiero pod koniec filmu okazuje się, że uuu, to był tak naprawdę ten zły, ooo. Chyba najgorszym złoczyńcą tego typu był Ekran Tyran z Niemocnych dwa. No żeby zrobić takiego złego złoczyńcę, to trzeba się po prostu postarać. To sądzę o animowanych filmach Disneya ostatnich kilku lat. I o tym, czemu mi się nie podobały. A teraz przejdźmy do innego aspektu, innej bardzo popularnej i kochanej kwestii Disneya. Do M C U.
Było kilkanaście nowych filmów Disneya, które utrzymały mnie przy sobie na nieco dłużej i zdobyły nieco bardziej moje serce. Były to filmy Marvel Cinematic Universe, tak zwanego M C U. Nie uznawałbym się w żadnym wypadku za fana M C U. W żadnym razie, nigdy nie przepadałem za superherosami i do tej pory się to nie zmieniło. Ale filmy były fajne do zabicia czasu, momentami emocjonalne, momentami pełne akcji, było ogólnie okej, niektóre lepsze, niektóre gorsze. Pewnie, pewnie pamiętacie, że swego czasu ostro kląłem na M C U i jego fanów, ale kiedy to obejrzałem, to uznałem, że hej, widzę, co w tym widzą. Nie rozumiem tego, czemu na tym punkcie mają taką obsesję, że kurwa podczas seansu tego filmu, gdzie Thanos robił swój e, funny snap meme, rzucali kurwa fotelami i dostawali zawałów serca ponoć, ale okej. Być może M C U utrzymywałoby mnie przy Disneyu bardziej, gdyby nie to, że po prostu historia z funny Thanos snap memes się skończyła. Nie ma po co dalej robić filmów. Prawda? Disney, prawda? Saga Thanosa się sko- A nie, przecież muszą zarabiać. I myk niepotrzebne gówno, które nikogo nie obchodzi, z czego w jednym robią z Thora kurwa kobietę. Obecnie, po zakończeniu sagi Thanosa, nie mam po co dalej tego śledzić. M C U się skończyło idealnie. Te nowe penerskie przeciągacze i niepotrzebne kinowe odpowiedniki migania przed oczami laserem i darcia się hurra, hurra! Pewnie będą dalej zarabiać, ale z tego co wiem, nie tylko mi M C U nie chciało się oglądać po sadze Thanosa. M C U było okej, nie nazwałbym się jego fanem, ale dalej tego oglądać nie zamierzam.
Zum, zum, zum.
Na początku chcę wam powiedzieć, że jeżeli oczekujecie tutaj jakiejś teorii o tym, że Disney chce dobrać się do pupci Pawełka, steruje nim siatka masonów, pedofilów, napis seks ze świetlików, krwawy pokój numer trzydzieści trzy, szatanistyczne przekazy podprogowe, to wyjdź. Najlepiej do dołu z wapnem. Na twoje zasmarkane dzieci nie czyha jakaś straszna ideologia L G B T i masoneria, która chce je seksualizować. Mimo tego Disney jest bardzo niefajną korporacją. Pierwsza rzecz, jaka zagotowała mi do wrzenia mój mocz na temat polityki Disneya, było to, jak dowiedziałem się na temat ich, bądźmy szczerzy, skurwysyńskich praktyk wyznawania kochanego prawa autorskiego, które wszyscy bardzo lubimy. Od pozywania szpitali za malunki postaci, przez zabronienie ojcu umieszczenia Spidermana na grobie kochającego owego superbohatera zmarłego syna. Swego czasu Disney chciał nawet zarejestrować jako znak towarowy nazwę meksykańskiego święta Dia de los Muertos. Jako ktoś, kto tworzy filmy na YouTube, jestem w szczególności negatywnie nastawiony do praw autorskich i tego, jak niektórzy twórcy obchodzą się z nimi jak z jajkiem. Nie będę tutaj wspominał natomiast o tym, że Disney kiedyś tworzył filmy, które dzisiaj wielu uznaje za rasistowskie, takie jak Pieśń Południa. To były inne czasy, kiedy ludzie byli zdecydowanie mniej drażliwi. Osobiście nie uważam wiele tego typu filmów i scen za rasistowskie, nie wiem.
Kruki z Dumbo nie są dla mnie rasistowskie. Indianie z Piotrusia Pana są stereotypowi, ale ten film reprezentuje wyobraźnię dziecka. Czy oczekujecie, że dziecko będzie miało rozum na temat niuansów tego, jak działają Indianie i indiańska kultura? Ja się do tego typu rzeczy tutaj przyczepiać nie będę. O rasie w Disneyu i jej reprezentacji bowiem pomówimy za niedługo. A teraz pomówmy o romansie Disneya z pewnym krajem. Komunistycznym kurwidołkiem, hegemonem parującego gówna Orientu, którego nienawidzę, znanym także jako Zhongguo, czy jak to kurwa się wymawia. No sorry, ale Chiny to jest najgorszy kurwa kraj, jaki istnieje. Już Korea Północna jest lepsza, bo przynajmniej śmieszna. Chiny nie są śmieszne. Są żałosne. Chiny to kolosalny market dla firm, dlatego wszyscy liżą im zad. Ponieważ jeżeli coś jest sukcesem, to musi się też sprzedać w Chinach. Ponieważ Chińczycy... Chińczyków jest dużo. Dlatego Disney uważa, żeby za bardzo nie obrazić wielkiego żelaznego smoka i ostatnio strasznie cringe'owo im się liże. Ostatnio bardzo kontrowersyjne stało się to, że Disney filmował swój film Mulan w prowincji Xinjiang, gdzie Chiny mają... No co Chiny tam mają? Pierdolone obozy koncentracyjne dla Ujgurów, gdzie ludzie są poniżani, gwałceni, zabijani, torturowani i gdzie pierze im się mózgi. I Disney im podziękował w napisach. Fajnie, nie?
Zawiozę was dzisiaj do Chin.
Wspomniałbym też tutaj o takich rzeczach jak usuwanie lub zmniejszanie na plakatach czarnoskórych postaci w wersjach kierowanych do Chin. Dlaczego? Chińczycy nie przepadają za czarnoskórymi. I to jest niestety fakt. Swego czasu głośno było o tej reklamie detergentu, gdzie murzyna baba pierze i wyłazi Chińczyk. I jakoś Disney nie robi filmów i tak dalej o tym, jak wszyscy powinni się kochać i tolerować na chiński rynek. Ciekawe czemu? Zamiast tego robi te kochające, kochane filmy o, o kochani a, Azjaci, Chińczycy, a może zróbcie, drogi Disneyu, film o pacyfikowaniu Tybetańczyków, co? W skrócie, nie podoba mi się to podlizywanie się Chinom Disneya dla zarobku, bo czerwone Chiny to skurwysyny, a popierające je chłopaki to siusiaki. Yo, yo, to był D J Śmierdząca Skarpeta. Pozdrowienia dla Dalaj Lamy yy, i dla... A nie no, serio, kurwa, niech te Chiny się w końcu same zdetonują atomówką. I tak kończy się fragment na temat polityki Disneya i przechodzimy płynnie do kolejnego i chyba potencjalnie najbardziej kontrowersyjnego, ze względu na to, co powiem. Może od razu wstawimy drugiego Hitlera, dobra?
Koktajl.
Ostatnio głośnym tematem jest reprezentacja mniejszości seksualnych czy etnicznych. Nie będę mówił swojej pełnej opinii na ten temat, to nie jest kanał polityczny, nigdy nim nie będzie. Po prostu powiem to, co związane z Disneyem. Otóż Disney ostatnio chwali się tym, że w ich filmach są osoby L G B T i mniejszości i... Zdradzę wam sekret, Disney robi to tylko i wyłącznie dla pieniędzy. Sceny z postaciami L G B T są wycinane w wersjach filmów kierowanych do krajów bardziej konserwatywnych lub też Disneya czy inne korporacje tak naprawdę nie obchodzą prawa gejów, lesbijek, transów czy cały ruch Black Lives Matter, który z czasem stał się żenujący, obsesyjny i irracjonalny, że tak powiem. Disneya obchodzą jedynie pieniądze. Disneya głównymi odbiorcami są ludzie z zachodu, dlatego też wprowadzają w cudzysłowie reprezentację mniejszości po to, aby wydoić więcej, a następnie ową reprezentację po cichuśności usunąć, kiedy przychodzi czas na to, aby film opublikować na przykład w... Gdyby w Ameryce faktycznie panowała, jak to twierdzą Juleczki, biała supremacja i gdyby załóżmy teoretycznie U S A było na przykład krajem rasistowskim, to Disney robiłby nawet ideologicznie rasistowskie i homofobiczne filmy, też żeby zarobić. I tak kiedyś było, kiedy U S A było bardziej no, konserwatywne, ich filmy były bardziej konserwatywne. Teraz większość U S A to nie powiem nawet co, ich filmy to też to samo, po to żeby zarobić. Ale, ale, co ty możesz o tym wiedzieć, ty cis heterole? Kurwa, sam jestem osobą L G B T, konkretnie to jestem bi, jestem bratem B, kurwa, każdego dopadnę z żarciem, czy chłop, czy baba, kurwa, holokaust zdrowotny, żyły zapychamy, ja, dziadek wrzeszczy. I sam jako osoba biseksualna nie jestem może, może jestem jakiś dziwny, ale nie skaczę z radości hura, hura, huba dupa, huba buba, kurwa, buzia chaosu się otwiera, bo postać w bajce też jest L G B T, bo jestem świadom, że jest to po prostu korpomanipulacja. Nieważne jak bardzo optymistycznie patrzycie na te wszystkie gadki Disneya o reprezentacji, miejcie wiedzę, że jest to robione tylko w celach zarobkowych. Disneya nie obchodzą osoby L G B T, Disneya nie obchodzi rasizm, Disneya nie obchodzi żadna rasa. Wszelkie woke akcje robią dla kasy i popularności i tylko dlatego. A potem ktoś, kto być może już ma tego dość i chce odrobiny escapizmu, patrz ja, nie może sobie obejrzeć normalnie filmu, ani nawet szukać czegokolwiek o Disneyu, bo już łeb odpada. Kurwa, my tu mówmy się, to co usuwają z tych filmów, bo rasizm jest po prostu żałosne. Chyba też mam prawo nieco posmędzić. Morałem większości nowych filmów Disneya zdaje mi się zawsze, zdawało mi się zawsze, że jest to, że stare rzeczy są złe, wszystko musi być nowe i zmienione. Nieważne jak bardzo coś kochasz, masz odsunąć się na drugi plan, że jesteś stary, czas i tak cię dopadnie.
Nie wiem, ja jestem typem typa, co żyje swoim życiem na swój sposób, nie lubię nowości, nie lubię zmian, jestem zadowolony z tego, jak jest i jak mam i nie wiem, jakoś do mnie to nie przemawia po prostu. Nie wiem, może, by, może faktycznie jestem już za stary, jak Zygzak McQueen, jak Pani Ima Mocny, jak starzy przyjaciele Chudego. Może jestem zbytnim tradycjonalistą jak Bogdan. Może w dzisiejszym świecie bycie takim jak ja jest złe, nie wiem. Nie próbuję tu wciskać nikomu, że jestem jakiś specjalny, bo wiem, że nie tylko ja się tak czuję, ale hej, takie jest moje zdanie. Tylko proszę, nie porównujcie mnie do tych parujących debili, hej, fellow kings, ale consumer, bo się nimi brzydzę. Fuj. Nie jestem tu po to, żeby komukolwiek psuć zabawę. Jeżeli lubicie Disneya, fajnie. Cieszę się, że możecie znaleźć pozytywy w czymś, co mnie nie jara, w czymś, co już nie cieszy mnie tak jak kiedyś. Co oglądam z pewnym uprzedzeniem i jakby niemożnością posiadania czystej palety umysłowej na jego temat. Sam oglądam czasami stare filmy Disneya, bo je lubię, nie wszystkie, bo to, że coś jest stare, nie znaczy, że jest dobre, ale od czasu do czasu film Disneya czy Pixara dobrze jest obejrzeć. Ja nie mówię, że nie masz prawa być fanem Disneya. Być może po prostu jestem za stary. Za stary na to wszystko. Stary ze mnie dziad, który na wszystko narzeka i może po prostu pozostanę przy filmach Disneya, no właśnie do gdzieś Vaiany albo Coco. Bo jak już kocham jakiś film Disneya czy Pixara, to kocham go niesamowicie. Tarzan, Król Lew, Odlot, Toy Story, Coco, tego, tego typu filmy na zawsze pozostaną w moim sercu. Nieważne jak bardzo ostatnio moja opinia na temat Disneya zgniła i skamieniała.
Do Chin.
Disney to coś, do czego podchodzę inaczej, coś co moim zdaniem ostatnio się wypaliło. Być może po prostu odczuwam to, co wielu ludzi odczuwało, kiedy Disney tworzył rzeczy takie jak Kurczak Mały albo Mój Brat Niedźwiedź, że Disney upada. Ale może w końcu znajdę jakiś nowy film Disneya, który sprawi, że jeszcze raz zaogni się we mnie pewna sympatia. Oczywiście sympatia ta będzie dalej nadszarpnięta przez wszystko inne poza złymi lub słabymi filmami, ale hej, może jest jeszcze jakaś nadzieja, że Disneyowi w końcu się uda. Ja myślę, że w co w duszy gra może być całkiem niezłe. Ale może już za mnie faktycznie jest dziad zbyt stary, żeby czuć tą całą magię Disneya. I to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że film się wam podobał, że nie był zbyt kontrowersyjny i że to, co powiedziałem, być może wyjaśni wam, czemu niezbyt przepadam obecnie za Disneyem. Mam nadzieję, że film się podobał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Strachowy, rap nowy. Ja strasznie straszny strach, taki straszny, że aż strach. Lubię straszyć dużych, małych, żeby się do mnie się bały. Robię miny bardzo straszne, jak mój dziadek, straszny strach. Kiedy spojrzę do lusterka, sam się boję, ach, sam się boję, ach.